Uwaga, film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. W materiale zaprezentowana jest walka bokserska. Powtarzanie przedstawionych działań może skutkować wszelkiego rodzaju urazami ciała osób zaangażowanych. Nie jest zalecane, aby widzowie wyjątkowo wrażliwi na przemoc oglądali ten film. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania.
Witam, z tej strony kamerzysta, a raczej siema, jestem Marek. Na samym początku opowiem wam historię, która wydarzyła się wczoraj. A więc tak, przychodzi do mnie kamerzysta w nieco dziwnym stanie i proponuje mi, abyśmy stoczyli między sobą pojedynek bokserski. Ponieważ rzekomo chce on zakończyć swoją karierę na YouTubie i chce, aby jego ostatni film był wyjątkowy. Ja nie wiem, ile jest w tym prawdy, nie dopytywałem się, nie wiem totalnie, o co chodzi, no ale troszeczkę mnie zdziwiło to, że on chce stoczyć ze mną pojedynek bokserski. Na samym początku myślałem, że to jakiś żart, ale on rzeczywiście załatwił na dzisiaj ring i za kilka godzin mamy walczyć. I chciałem właśnie tutaj wprowadzić nowe zasady, ponieważ ja nie zamierzam dać się pokonać i moje nowe zasady są następujące. Przez pierwsze dwie rundy kamerzysta nie ma prawa mnie zaatakować, dopiero w trzeciej rundzie odbędzie się normalna walka. A więc co za tym idzie, w pierwszej rundzie znokautuję kamerzystę i wtedy mam nadzieję, że kamerzysta nie odejdzie z tego YouTube'a, ponieważ będzie mu troszeczkę wstyd, że przegrał walkę, a jest mi on po prostu potrzebny do trzymania kamery i chociażby do tego, żeby na te trzy miliony subskrypcji u mnie na kanale zdjął worek. Także taki jest mój plan, tego gnojek raczej nie będzie się spodziewał. Możecie również na kanale kamerzysty zostawić subskrypcję, tylko po której stronie jest teraz ten przycisk? Czy po tej, czy po tej? Musicie to sprawdzić i kliknąć, jeżeli ten przycisk jest jeszcze czerwony. No i oczywiście możecie wpaść na Instagrama, na mojego Instagrama oraz na Instagrama kamerzysty. To by było tyle z ogłoszeń. Pamiętajcie przede wszystkim o tym, że przez pierwsze dwie rundy kamerzysta nie ma prawa mnie zaatakować i dopiero w trzeciej rundzie stoczymy normalną walkę. Jestem przekonany, że kamerzysta w pierwszej rundzie, w pierwszych kilku sekundach zostanie przeze mnie znokautowany, więc zapraszam do oglądania. I co, kamerzysta?
No ja jestem gotowy.
Jesteś gotowy?
No jestem gotowy, to co, bijemy się?
No, można będzie zacząć. Po trzy minuty, tak?
No.
Kilka rund, jeszcze nie wiem ile, ale kilka ich będzie.
No to dawaj.
I zmieniamy zasady.
Jak zmieniamy zasady?
Zgadnij.
Nie.
Przez dwie rundy nie możesz mnie atakować, możesz się tylko bronić.
Ale jak to?
No, no tak to. Ja ustalam zasady.
No ale, no ale przecież to jest nie fair.
No jak to jest nie fair? Ja ustalam zasady, tak? Ty masz się dostosować.
No ale jak? No przez dwie rundy nie będę mógł cię atakować w ogóle?
No, no a co ty sobie myślisz? Jestem mniejszy od ciebie i muszę mieć szansę.
No ale to są dwie rundy, Marek, to jest sześć minut.
No dwie rundy.
To co, przez sześć minut nie mam cię zaatakować?
Możesz się tylko bronić. Nie możesz mnie atakować.
Olejnik zgadza się na coś takiego?
No moim zdaniem to jest y, fair play, tak?
E, no w sumie no, możesz się zgodzić, bo zobacz, on jest malutki, niziutki.
Sprawiedliwe. No stu, to jest w stu procentach sprawiedliwe.
No ale no to, ale co, co z tego? To, to są dwie rundy.
No nie wiem, no.
Dobra, zaczynamy, tak?
Dawaj.
No to czekaj, sofer włącz.
Już?
No, no kurczę, no jeszcze nie zaczęliśmy.
Nie możesz się bronić, tak?
No mogę się bronić.
Atakować nie możesz.
Ja ci nie, nie no to wal, wal, no. Żebym ja coś widział jeszcze, człowieku.
A co, nic nie widzisz?
No nic, tak nie wiem, z której strony walisz.
No to zdejmij ten worek.
Nie będę zdejmować, bo potem cenzurę muszę nakładać. No dawaj, dawaj.
Co atakujesz? Nie możesz.
Nie atakuję przecież.
Jak to nie?
No nie.
Dawaj go, Marek.
O, no zobacz, co on robi.
Dawaj go, Marek, dawaj, dawaj, dawaj. Wlatuj w niego.
No już prawie go mam.
No dawaj, dawaj. No i co?
No.
Jeszcze ani razu nie trafiłeś, jest lamusem.
Ale ty trafiłeś we mnie przed chwilą, a miałeś się atakować.
No dawaj, dawaj. O nie.
Pół minuty.
O.
Znaczy półtorej minuty.
Dawaj, dawaj, no.
Dostałeś?
No dostałem. Coś słabo ci Marek idzie.
No bo co ty robisz? Gramy kolejną rundę, rundę, że się nie bronisz? O, chodź.
Coś nie masz siły?
Trafił cię chociaż raz?
Nie. Może raz.
Trafiłem.
No walcz, twarz.
Co ty, to, to jest nieuczciwe.
I co już? Serio?
dwadzieścia sekund.
No i co? Pie pięści mi walisz tu pan twarz.
No, to się nie chowaj.
dziesięć.
No wal, wal w twarz.
Gnoju!
Już czas.
Jaki czas? Nie ma czasu!
No kurczę, już czas!
Dobra, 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 e.
Nie ma czasu!
No czas!
Zaraz się zakuję.
Stop już, stop już. Stopka.
Ale czemu nie poczekaj, zaczynamy!
Czekaj, czekaj. Kurczę, nawet rękawicy nie ubrałem, gnoju.
No to nie ubierałeś! Jesteś oszustem! Oszukujesz mnie cały czas!
Jak ja cię oszukuję? Człowieku, ja cię nie oszukuję.
Dawaj, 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 dawaj. Dobrze ci idzie.
Ale ty teraz...
Kurwa, nawet rękawicy nie mam! No dawaj. Traf coś. Kurwa, nic nie widzę. Nic nie widzę, totalnie nic nie widzę.
Co uciekasz? Boisz się?
Żebym ja coś jeszcze widział.
Widzisz wszystko! No dawaj, dawaj. No.
No dawaj, dawaj. No wal. Masz lukę, patrz. No i co, już? Marku, no. No nie bądź lamusem, no dawaj, traf mnie.
No, no trafiam, tylko...
No traf. No traf, no Marek.
No dawaj. Oj, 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 prawie trafiłeś. O, trafiłeś.
Trafiłem!
<laughs> Nawet nie poczułem. Marek, dawaj.
Poczułeś, dobrze poczułeś.
To dawaj.
A ty masz mnie nie atakować!
Minuta dwadzieścia. Wiesz, że zaraz będę mógł atakować. Ja się nie atakuję. Ja się tylko bronię.
No powodzenia. No co wyjeżdżasz do mnie z rękawicami?
Ty, widzisz co on robi? Patrz, nie może trafić nawet. No dawaj, dawaj. No trafisz coś może, no dawaj. Serio? Marek. Oj, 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 prawie trafiłeś, patrz.
czterdzieści sekund.
Hu, hu. <laughs> Jak z dzieckiem, Marek.
Oszuście.
Wiesz, że trzeciej rundy nie przetrwasz.
Zobaczysz, wygrał.
trzydzieści sekund.
Już? Skończyłeś się? dwadzieścia sekund, Marek.
No to co mnie atakujesz?
Nie atakuję cię, bronię się.
No, no, no nie, nie możesz tak.
A jak?
osiem. trzy, dwa, jeden.
No dawaj, traf coś.
Stop! Już, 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 już.
Jakie już? Do końca z tym lamusem.
A co to teraz się tam obaj możecie bić?
Teraz już możemy się obaj, no dawaj.
To dobra, dawajcie. Ale stop, a leci, leci czas, leci czas, dawajcie.
No dawaj, ja stopę. Nie no, czekaj, odpocznę. Zobacz, on też jest zmęczony.
No dobra.
Jestem cały zmęczony.
Chcesz coś powiedzieć?
Ja zaraz to wygram.
Dobra.
Robimy trzy rundy. Co, gotowy jesteś? Olejnik, wracaj tam, nagrywaj dobrze.
Dawaj, wal. No dawaj, dawaj.
Ty gnoju! Ty masz co mnie trafić?
Na szczęście, że nic nie widzę w tym worku. Za każdym ciosem muszę robić.
O!
Koniec.
Gnoju! Ja jeszcze nie skończyłem z tobą!
Koniec, Marek!
Co ty sobie myślisz, że jak łatwo znowu wygrasz? Jak łatwo znowu wygrasz?
Zamknij.
O.
Co jest z tobą, Marek? Marek, co się dzieje?
Czy to tak łatwo znowu wygrać?
Co się z nim dzieje, Olej?
Nie mam pojęcia.
Marek? Marek, co się dzieje? Musisz się obudzić, nie? Bo nam film zdejmę. Co się dzieje?
O, mi boli cała. O. O. Weź mi pomóc zdjąć bluzę. Się uduszę.
Bluzę? Jest, olejnik, ty widzisz, co się z nim dzieje?
Widzę, widzę.
Nic nie widzę. Muszę ubrać okulary, czekaj. I co, Marek, chcesz powiedzieć?
Idziemy stąd? Idziemy już?
Zaraz pójdziemy.
Idziemy? Weź mi pomóż wstać.
Jak widzicie, Marek chyba nie jest w stanie dokończyć filmu. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało. Jestem trochę zmęczony. W tym worku się duszę, nie? Teraz się za każdym razem, kiedy wciągam powietrze, jest ciężko. Jest chuj ciężko. Marek, wstawaj, idziemy na chatę, odwiozę cię.
Pomóż mi wstać chociaż.
Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. Marek. Kończ, Olej.
No to zostawcie lajka jeszcze pod tym filmem. Dla Marka.